Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Adrian Owsiany, jestem product ekspertem w firmie Mercedes-Benz Danuta i Ryszard Czach. Dzisiaj pragnę zaprezentować Państwu nietuzinkowego kocura, jakim jest Mercedes-A M G A trzydzieści pięć cztery matic. Samochód standardowo wyposażony jest w pakiet A M G, który uzupełnia pakiet aerodynamiczny, w skład w którego wchodzi dokładka zderzaka oraz splittery. Warto wspomnieć o kolejnym elemencie pakietu aerodynamicznego, jakim jest lotka tylnej klapy, która ma za zadanie zwiększyć stabilność przy wysokich prędkościach. Samochód jest wyposażony w dwulitrowy turbodoładowany silnik o mocy trzystu sześciu koni mechanicznych. Napędzany jest napędem cztery matic, który dzięki wielopłytkowemu sprzęgłu jest płynnie rozdzielany pomiędzy przednią a tylną osią. Dobrą trakcję zapewniają dziewiętnastocalowe felgi oraz opony o sportowych parametrach. Z tyłu w oczy rzuca nam się dyfuzor oraz dwie sportowe końcówki układu wydechowego, z których wydobywa się piękny dźwięk silnika. W samochodzie sportowy charakter podkreśla nam kierownica A M G z łopatkami, tapicerka z półskóra z alkantarą wykończona czerwoną nicią oraz przełączniki Dynamic Select na kierownicy. Samochód jest wyposażony w aplikację A M G Track Pace, która służy do pomiarów okrążeń, przyspieszenia oraz drogi hamowania. Samochód jest wyposażony w pakiet Premium Plus, w skład którego wchodzi dach panoramiczny, nagłośnienie Burmester czy fotele z pamięcią. Dzięki funkcji Race Start sprint tym samochodem do setki trwa zaledwie cztery i siedem dziesiątych sekundy. Czy chcecie to sprawdzić? Prezentowany model jest dostępny do jazdy testowej, na które zapraszam Państwa już dziś do naszego A M G Performance Center Danuta i Ryszard Czach w Rzeszowie przy ulicy Krakowskiej trzydzieści dwa. Pozdrawiam, Adrian Owsiany.